Takiego sformułowania gdzieś tam bardziej odporni na te ciosy, choć ta perspektywa może być zgubna. Zadali dużą ilość celnych, czystych ciosów, ale myślę, że przewaga Makowskiego jest zdecydowana, przewaga Makowskiego jest widoczna, wyczuwalna i udowodni to w kolejnych rundach, o ile oczywiście walka zakończy się w regulaminowym czasie, o ile oczywiście nie będzie jakiegoś nokautu czy RSC sytuacji, kiedy sędzia ringowy przerwie walkę, bo będzie widział, że jeden z przeciwników ma taką przewagę i w zasadzie nie będzie narażał na szwank drugiego przeciwnika, choć oczywiście jeżeli chodzi o walki zawodowe, to tutaj to ryzyko, jeżeli chodzi o zdrowie poszczególnych zawodników, jest, ta próba jest oczywiście dużo wyższa, bo jeżeli chodzi o box, kickboxing amatorski, tym bardziej młodzieżowy, a tutaj walczą przecież seniorzy, no to często przerywa się walkę, nie chcąc narażać na utratę zdrowia któregoś z zawodników. Ale tutaj mamy walkę full, tutaj mamy walkę z low kickami, tu walczą zawodowcy, tu walczą najlepsi polscy zawodnicy, mając świadomość, co się stanie, kiedy wyjdą naprzeciwko swojego rywala do klatki, wiedzą, co ryzykują, do tej umownej klatki, do tego ringu, kiedy zostają zdani nie na pastwę losu, tylko na własne możliwości, na własne godziny przepracowane na treningu, kiedy nie pomoże już wiele trener, kiedy nie pomogą aż tak wiele kibice. No myślę, że jak tak dalej pójdzie, ta walka ma tutaj prawo zakończyć się nokautem. Rozbity Grzesiuk. Makowski niczym jakiś rekin wyczuł krew swojej ofiary i teraz zdecydowanie ma świadomość, jak wielką przewagę ma w tej chwili Tomasz Makowski. Czeka tylko na jakiś błąd Grzesiuka. Nie wiem, czy będzie oszczędzał swojego przeciwnika, ale stara się go jeszcze low kickami tutaj rozbić. No i pierwsze oznaki, że Adrian Grzesiuk nie ukończy tej walki w tym pojedynku. Tomasz Makowski już wie, że wygra tę walkę, ale jeszcze w myśl formalności udaje się do neutralnego narożnika, gdzie będzie oczekiwał, czy trenerzy, ale myślę, że przede wszystkim sam zawodnik już wie, że z Makowskim więcej do ringu wychodzić nie warto, przynajmniej bez jakiegoś wielkiego postępu, bo jest to zawodnik bezlitosny oczywiście w kategoriach sportowych, który rozbił tutaj swojego przeciwnika i ta ilość kopnięć tutaj technicznych low kicków była zastraszająca. Makowski rozbił swojego rywala. Czeka sędzia gdzieś tam, nie wiem, czy uszkodzony mięsień. Koniec walki. To była jedyna słuszna, mądra decyzja. Nie było sensu narażać na zdrowie zawodnika. No i powiedzmy sobie szczerze, że Jeleniogórzanin też nie miał ochoty do walki i nikt przy zdrowych zmysłach nie miałby na jego miejscu ochoty do walki z Tomkiem Makowskim, który jest w tym momencie ogłoszony przez swojego przeciwnika zawodowym mistrzem Polski w kategorii do 54 kg w formule full contact z użyciem ciosów low kick.
Zielona Góra zadowolona. Najpierw dwa srebrne medale Ani Rogowskiej i Mateusza Balińskiego, później znakomity pojedynek Połońskiego zakończony zdobyciem złotego medalu, a teraz już za chwilę pas zawodowego mistrza Polski zostanie założony na biodra naszego mistrza Tomasz Makowski, zawodnik wywodzący się jak jego rywal z karate najlepszym zawodowcem w Polsce. On pochodzi spod Zielonej Góry, on jest zielonogórzaninem. Tomasz Makowski najlepszym zawodowcem w Polsce.
Zawodowym mistrzem Polski w formule lowkick w kategorii do 57 kg przez RSC w czwartym starciu został Makowski, Zielona Góra.
Panowie zostańcie na ringu, proszę o serdecznie ringu, poprosimy panią prezydent miasta, panią Bożenę Lonowicz. Zapraszam serdecznie na ring panią Bożenę Lonowicz, prezydent miasta Zielona Góra. Tomka Makowskiego i Adriana Grzesiuka proszę, aby zostali na ringu. Zapraszam prezydent miasta Zielonej Góry, panią Bożenę Lonowicz.